Całkiem niedawno na kanale pojawił się odcinek, do którego nadrobienia zachęcam, o tym, co potencjalnie może zmniejszać wartość mężczyzn w oczach kobiet. Dziś natomiast przyszła pora zerknąć na analogiczne zjawisko dotyczące kobiet, a więc co potencjalnie może zmniejszać ich wartość w oczach panów. Zerknijmy więc, jakie elementy mogą to dobre wrażenie psuć. 1. Duża liczba partnerów i często zmieniające się towarzystwo. Stanowi to coś w rodzaju ostrzeżenia przed inwestycją swojego czasu, energii, uczuć i zasobów. Odrzucając romantyczną wizję na relacje, to nic innego jak inwestowanie swojego kapitału. Skakanie z kwiatka na kwiatek wysyła sygnał, że taka osoba nie jest dobrym źródłem inwestycji i prawdopodobnie roztrwoni nasze uczucia. Kiedy dziewczyna była z każdym chłopakiem na osiedlu, może to sugerować brak stabilności emocjonalnej lub traktowanie związków czysto przedmiotowo dla własnych korzyści. Jeśli do tego dochodzą częste zmiany przyjaciół i znajomych, to dla mężczyzny może być to jasny sygnał, że raczej nie ma co liczyć na jakąś stabilną, długoterminową znajomość. Zamiast tego otrzyma kilkumiesięczną huśtawkę emocjonalną, po której poczuje się zniechęcony do prób budowania nowych relacji z innymi. 2. Życiowa bierność, niechęć i brak działania. Wyobraź sobie dziewczynę, która w sumie tylko by siedziała i oglądała seriale. Robi wszystko przy najmniejszym wysiłku i ogólnie ucieka od działania. Jak to kiedyś skomentowała pewna kobieta na Facebooku. Mi praca niepotrzebna, tylko pieniądze. Przy takiej osobie, która nie ma zamiaru robić więcej niż minimum, nie ma co liczyć na spędzanie razem ciekawych wakacji, wspólne ćwiczenie czy uprawianie razem dobrego seksu. Co gorsza, przy takiej osobie, której nigdy się nic nie chce, może nas tym zarazić i razem taka para skończy, zrzędząc i narzekając na kanapie. Kobiety, które mają swoje cele i aspiracje i które do osiągnięcia owych celów dążą, po prostu nie opierają swojej wartości tylko na tym, że są kobietami. Są ciekawszymi osobami zarówno do tworzenia związków, jak i nawet do przyjaźni. Ich wartość nie wynika wyłącznie z faktu, że są kobietami. 3. Podwójne standardy.
Ostatnio Anna Wendzikowska w programie Dzień Dobry TVN wyraziła swoją opinię, że dla niej mężczyzna, który ma 1,70 m wzrostu, trudno mówić, żeby był przystojny. Jednocześnie postując na Instagramie posty z ciało pozytywnością, że musimy mieć więcej zrozumienia czy tolerancji. Czyli dla kobiet powinniśmy mieć więcej tolerancji i nie komentować wyglądu, ale za to wygląd mężczyzn możemy komentować do woli. To tylko przykład, jeden z wielu podwójnych standardów, dzięki którym kobieta może łatwo obniżyć swoją wartość. Podwójny standard jest często używany do opisania przewagi, która jest przyznawana jednej stronie nad drugą. Powstaje, gdy co najmniej dwie osoby, okoliczności lub zdarzenia są traktowane inaczej, podczas gdy powinny być traktowane w ten sam sposób. Uważa się, że podwójne standardy rozwijają się w umysłach ludzi z wielu możliwych powodów, takich jak znalezienie wymówki dla siebie, emocji przysłaniających osąd, przekręcanie faktów w celu poparcia przekonań, uprzedzenia lub pragnienia posiadania racji. 4. Poczucie wyższości. Ile poznałeś osób, które uwielbiają plotkować, oceniać i wyśmiewać za plecami? Kiedy jedna osoba nie przyjdzie do pracy lub szkoły, już reszta osób z poczuciem wyższości wykorzystuje moment, żeby poplotkować na jej temat. Poczucie wyższości zaczyna być lekarstwem na kompleksy i próbą poprawienia swojej samooceny lub swojego samopoczucia. 5. Tak zwana królowa dram. Postawa ta charakteryzuje się nadmiernym zwracaniem uwagi na swoje dość zwykłe życie, wyolbrzymianiem wydarzeń, koloryzowaniem ich i wykorzystywaniem owych dram na swoją korzyść. W ten sposób zwykła sytuacja może przerodzić się w kłótnię, stać się przedmiotem manipulacji lub przyczyną do wysuwania roszczeń. Królowa dram często buduje swój kapitał na sztucznie wykreowanej sensacji, zyskując na tym samym atencję innych. Atencja ta jest jednak krótkoterminowa, gdyż po czasie następuje weryfikacja i okazuje się, że prezentowane przez nią życie wcale nie jest takie ciekawe. Kobiecie o tej postawie niekiedy towarzyszy przeświadczenie, że cały świat jest zwrócony przeciwko niej i uczestniczy w ciągłej rywalizacji. Na dłuższą metę taka postawa zniechęca mężczyzn, niezależnie czy chodzi o przyjaźń, czy związek.
6. Roszczeniowość. Roszczeniowość wydaje się być współcześnie jedną z największych przeszkód w budowaniu relacji. To naturalne, że osoby o wyższym statusie będą poszukiwać partnerów zbliżonych do nich, jeśli chodzi o zarobki, wygląd, pasję i podejście do życia. Wtedy jednak dochodzi do wymiany. Kobieta dużo oferuje swoją osobą, więc oczekuje równie dużo od swojego potencjalnego partnera. A co jeśli kobieta nie oferuje sobą zbyt wiele, a jednak liczy na swojego księcia z bajki? Prawdopodobnie większość osób spotkała w swoim życiu stereotypową instagramerkę, która poza ładnie zrobionym makijażem nie ma praktycznie nic do zaoferowania. Mimo tego jednak oczekuje bardzo wiele. Jest to jedna z postaw, które najbardziej zniechęcają potencjalnych partnerów. W dużym więc uproszczeniu człowiek roszczeniowy uważa, że mu się należy, ale zapytany z jakiego tytułu nie jest w stanie udzielić obiektywnego wyjaśnienia. Najczęściej natomiast przybierze ono formę swojskiego bo tak, nierzadko przystrojonego w emocjonalne epitety. Przykładowo, ukończyłam 3 fakultety i zarabiam mniej niż robol na budowie, wypowiedziane z pogardą. 7. Brak dbania o siebie. Nie chodzi tu o brak makijażu czy niezrobione paznokcie u manikurzystki. Chodzi o długoterminowe zaniedbania związane zarówno z kondycją psychiczną, jak i fizyczną. Jeśli kobieta przez wiele lat bagatelizowała sobie dbanie o zdrowie, to skutki będą widoczne gołym okiem. Jeśli odpuszcza uprawianie sportu i decyduje się na słodycze, długoterminowo odbije się to na wyglądzie. Może kiedyś spotkałeś 25-latkę, która wygląda na 35. Na to ma wpływ odżywianie, styl życia, ilość snu, stosowanie używek, ilość stresu czy środowisko, w jakim przebywamy. Jeśli ktoś przykładowo pali papierosy, nadużywa solarium, nie zwraca uwagi na to, co je, nie uprawia żadnej aktywności fizycznej, to będzie to prosta droga do pogorszenia swojego wyglądu i zaraz odstraszania mężczyzn. Podsumowanie odcinka. W odcinku zostało nakreślone 7 różnych postaw życiowych przejawianych przez niektóre kobiety, które zniechęcają mężczyzn i obniżają wartość w ich oczach. Oczywiście dla wielu osób będzie to kwestia indywidualna, dlatego możesz podzielić się w komentarzu, jakie postawy twoim zdaniem mogą zniechęcać mężczyzn. Pamiętaj, że na niewiem.pl czekają na ciebie bobry w ich naturalnym środowisku. Nie przegap okazji, aby podejrzeć jednego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.